S sześć się znajduje dwadzieścia mil ode mnie i właśnie wypuściła pocisk. Przełączam się na czafy. Jest pocisk tutaj. Co robimy? Do ziemi! Uhu! Dopalacz. Czaf, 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 czaf. I zgubimy ją w terenie. Dobra, wygnę te pociski. Użyję ziemi, żeby się zmaskować. Zobaczcie, teraz idę do góry. Zobaczcie, że pociski będą próbować mnie przechwycić. Czaf, czaf, czaf. Do góry, do góry. Ale to jest bardzo niebezpieczny manewr. Ona jeszcze prowadzi, ale chyba wybuchną. Dobra, w dół. Okej, H S D jest puste. Jego zwłoki tam leżą, naprawdę? O. Te markery mogą być albo tylko do odczytu, albo możesz je tylko widzieć, albo możesz je zamykać. I po prostu możesz je stawiać na mapę, ale teraz ja walczę ze S sześć, więc ja ci nie po pomogę. Przełączę się na weapons, przestawię się na, na Harmy jako S O I, czyli Sensor of Interest, podlecimy jeszcze bliżej. I teraz mnie świeci nie dość, że szóstka, to jeszcze piętnastka. Ale ja tej piętnastki nie widzę na H T S-ie, dlatego że ja nie mam threatów do tej... Nie, no ustawiałem, że powinny być. Więc zbliżamy się jeszcze. List dwa, żeby widzieć bingo, ile mam paliwo. I ona gdzieś tu się znajduje. Więc użyję tej górki, zrobimy nawrót. Tam jest ta piętnastka. Dobra, nawrót. Znajdę za pomocą H T S-a e, zagrożenie. Ustawić się dziobem. No, wyłapuj H T S. Harm, tu jest piętnastka, dobra. Lock. Magnum. Spierdzielamy. Nie mam czasu na bawienie się. Użyję góry tutaj. Zejdę w dół. Uratuję dupę. Włączę dopalacz teraz. Teraz jestem bezpieczny, bo zmaskowałem się górą. Polecę do góry. Zrobię dziubek do góry. Teraz te same, one muszą jeszcze raz mnie zaatakować. Więc ja mam trochę czasu, żeby znaleźć zagrożenie. Dziób. Dawaj, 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 harm. Harm! Muszę spadać. Czafy. Czafy, czafy, czafy. Nie mam jak się ukryć. Nie! Dobra, chyba się udało mi uciec. Tak, blisko, ale jednak. Dobra, do zagrożenia.
Teraz widzę, gdzie one były. Źle się tam wyrównałem wcześniej. Dobra, wyrównać. Lot. Dawaj, harm. Dawaj, cokolwiek. Piętnastka albo szóstka. Dawaj! Ty gnoju. To nie jest piętnastka ani szóstka, tak wychodzi. Dopalacz, czafy. Do ziemi. Ucieczka. Nie klatkuj mi. Bardzo było blisko. Odejdziemy z tego. Fuh. Gash merged? Tak, masz rację. Prepare to air. piętnaście mil, czyli jest na mojej dupie. Ja go oznaczyłem sobie na e, H M D, więc będę go widział i to jest mig dwadzieścia dziewięć. Ja teraz nic nie mogę zrobić. Ten koleś mnie goni i będzie mnie gonić. Jeżeli ja się obrócę do niego, to jestem martwy. Więc dopalacz, uciekamy. Z- użyję może góry. A, jestem martwy totalnie, ale spróbuję użyć góry i się zakręcić, żeby on stracił mnie ze wzroku. Dawaj, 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 dawaj. Wycentrujemy mapę. Zmienię skalę Amramów na dwadzieścia mil. Głowica jest dobrze ustawiona. Dobra. Teraz za górę. Aczkolwiek wróg, e, znaczy boty w D C S-ie widzą przez góry, swoją drogą. Oż ty mendo, poleciał do góry. Co za koleś. Fox. Nie, nie idź tu! Nie miałeś tu iść! Tu! Jak Amram? Amram złapał cel? No nie możesz iść na mnie. Come on! A, splash! Do ziemi, po S A piętnaście! Czafy, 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 czafy! Dawaj, dawaj, ciągnij go! Nie przyciągnij. Dobrze, czafy, czafy, czafy. <laughs> Dobra. Za górę. O, ale rzeźnia. Dobra, więc wróg zniszczony. Wracamy do S A piętnaście. Eee, weapons. Dobra, tam jest piętnastka, więc wyrzucimy z searcha S sześć. Jest i zrobimy central. Szukamy teraz tylko piętnastki. Nawrót. Paliwo tysiąc siedemset, więc ja tylko zrobię nawrót, wystrzelę głupio tego harma i wracamy do domu. Piętnastka mnie widzi. Jest z przodu. Dawaj harm. Jest. Jest lock. Czekam. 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 Magnum. Spierdzielamy. Czafy. Za ziemię. Ratować dupsko. Okej. Wyłączyć dopalacz. I teraz już tylko wracamy do domu.